Dzień dobry wszystkim ponownie. Yy, przygotowujemy się do drugiej próby palenie czystym owsem, bez żadnych dodatków. Jestem w trakcie wypalania do końca yy, peletu. Teraz będę ładował tutaj owies i wtedy będziemy kombinować, próbować yy, owsem z nowymi ustawieniami. Dostałem yy, od jednego z Was, od widzów, yy, ustawienia wstępne. Spróbuję sobie to ustawić tutaj na moim piecu. Piec to Witkowski Smart pięć, yy, to nie ma znaczenia, znaczenie ma głównie palnik, palnik Kipi szesnaście K W, yy, sterownik Plum EcoMax osiemset pięćdziesiąt i będziemy próbować wszystko ustawić i zobaczymy, jak to pójdzie. Yy, chciałem jeszcze tylko się odnieść do osób, które negatywnie podchodzą do tego tematu, że mówią, że pal, palen, palon, palone jest jedzenie. Nie do końca się zgadzam. Jedzenie jest zmarnowane, wyrzucane w sklepach tonami, <clears throat> ponieważ są nawet przeterminowane tylko jeden dzień, a zaledwie są i już są wyrzucane. Rozumiem, że owiec nie jest spożywany, może mieć ktoś do tego jakieś obiekcje, ale wykorzystuję to w inny sposób, nie jest to wyrzucane, w błoto nie idzie, jest to wykorzystane, przemienione w energię cieplną. Tak samo jak jedzenie, jedzenie też się zamienia w energię, które, energię, którą nam daje yy, do, do życia. Są jeszcze poza tym inne odmiany zbóż, które na przykład nie są spożywane przez ludzi i nimi też będę próbował w niedługim czasie, na przykład kukurydza, tylko nie wiem, czy palnik to ogarnie, podajnik, ale między innymi kukurydza, pszenżyto i jeszcze inne, i jeszcze inne rodzaje, o których zapomniałem w tej chwili, mam je zanotowane i nie mogę znaleźć tylko teraz tej kartki, gdzie miałem spisane przykładowe rodzaje zbóż. Ym, przykładowo też łubin gorzki jest yy, niespożywany przez ludzi, no ale jest bardzo drogi, więc to chyba odpada, to będzie podobna cena jak do peletu, może troszkę taniej, około dwóch złotych to, yy, za kilogram. Trzeba zapłacić dwa tysiące za tonę, nawet może już teraz więcej. Yy, co, jeśli jesteście chętni, jeśli jesteście ciekawi, yy, co z tego będzie, czy można palić, yy, zapraszam do subskrypcji. Będę co jakiś czas cyklicznie, nie wiem dokładnie jeszcze w jakich odstępach, będę próbował coś wrzucać do sieci, żebyście mogli zobaczyć i może zaoszczędzić, przynajmniej przez jakiś czas, bo podejrzewam, że jeśli to się wszystko rozpowszechni, to zaczną ceny rosnąć i tych rzeczy. Zresztą i tak rosną, i tak rosną wszystkie, ale trzeba się ratować jak można. No i tyle. Dobra, działamy. Chciałem jeszcze tylko poruszyć jedną rzecz i powiedzieć, że paleniem zbożem nie jest zabronione w naszym kraju. Nawet jest ustawa antysmogowa, na której jest wypisana lista rzeczy, którymi można palić i nie można. Między innymi zboże jest na liście yy, Tych produktów, którymi można yy, palić w piecach. Przygotowany do prób, owies wsypany. Temperatura zaraz spadnie i zaraz, dobra, zaraz się załączy. Wyłączę go na chwilę, bo muszę teraz pospisywać sobie ustawienia i przygotować sobie go. Yy, pamiętajcie, że jak wpisujecie jakieś nowe ustawienia, stare sobie spiszcie, żeby potem nie było problemu. I zaczynam test wydajności podajnika i na podstawie to, tego, co nam wyjdzie, ustawiam sobie pod yy, owies, a później będę robił korekty. Ok, yy, kilo osiemset, yy, kilo osiemset dwadzieścia dwa wyszło, więc mnożymy to razy dziesięć i wychodzi nam osiemnaście przecinek dwadzieścia dwa. dwadzieścia. Dobra, zatwierdzamy. Wypisałem sobie na kartce wszystkie ustawienie. Dzięki za pomoc panu Leszkowi Nowakowi. Od niego dostałem wstępne ustawienia. Wstawimy, a potem będę sprawdzał i ewentualnie robił korekty pod moim piecem. Zobaczymy, czy wszystko pójdzie zgodnie z planem. U niego się pali. Mówił, że są delikatne problemy, ale to jest wszystko pewnie do, do ustawienia jeszcze. Oczywiście musimy wejść w ustawienia serwisowe. Yy, musimy podać hasło. W moim przypadku jest taki kod. I zmieniamy ustawienie. Dawka paliwa sto pięćdziesiąt gram. Rozpalanie dwadzieścia osiem procent nadmuch, czyli bez zmian w moim przypadku. Czas rozgrzewania zapalarki czterdzieści sekund, czyli bez zmian, nic tu nie zmieniam. Czas rozpalania jeszcze chyba. Tu jest sześć w ustawieniach podane. Kaloryczność paliwa zmieniamy na osiem, z tego co pamiętam. Maksymalna moc nadmuchu trzydzieści dwa procent. Średnia moc nadmuchu trzydzieści procent. Minimalna moc nadmuchu dwadzieścia osiem procent. To jest. I wydajność podajnika jest zmniejszona tu w tych podanych ustawieniach, ale ja na razie zostawię to, co mi wyszło. Mi wyszło osiemnaście przecinek dwa, a kolega mi tu przysłał piętnaście kilogramów w ustawieniach swoich. Zobaczymy, co się będzie działo. Dobra, uruchamiamy i patrzymy, co się będzie działo. Dobra, teraz jest czyszczenie przed rozpaleniem, krótkie. Jest dozowanie teraz paliwa i próba rozpalenia. Pojawiła się ikona rozpalania. I dwa podajniki działają teraz. Podawanie paliwa z, ze zbiornika i podawanie paliwa na palenisko z palnika kipi.
Wszystkich ustawień nie ustawiłem, tak jak tutaj miałem podane, bo troszeczkę są inne nazwy i nie wiem dokładnie. Za chwilę to spróbuję dopracować, ewentualnie coś się będzie działo. Koło, koło minuty zajęło, półtorej może, aż jeden procent teraz uzyskało. Przed chwilą otworzyłem, to było widać tylko, że się dymi. Nie było jeszcze płomienia. W prawym górnym rogu macie czas, co chwilę będę pokazywał, to będziecie mogli sobie zobaczyć, jak to czasowo wygląda. Dymek poszedł tutaj delikatnymi. Właściwie wystraszyłem troszeczkę i teraz pokazuję ogień sto procent. Jeszcze tak nie miałem, nie pokazywało mi wcześniej, teraz elegancko wskazuje. Zobaczymy, czy tu się nic nie dzieje czasem. Otworzymy piec, żeby sprawdzić. Tak, jest płomień. Troszkę się kopci. Dobrze, zaczyna się wypalać i teraz zaczyna podawać paliwo. Więc na razie prawidłowo, prawidłowo niby. Zobaczymy, czy nie zgaśnie. Na razie jak otwieram piec, to się mocno kopci. Chyba troszkę za dużo paliwa jest dawane na płomień, ale to zaraz sprawdzimy. Wtedy będę mógł zmniejszyć, zmniejszyć to ustawienie, co tutaj kolega mi przysłał, bo mi wyszło osiemnaście kilogramów ponad wydajność palnika. Będę musiał chyba zmniejszyć to trochę. Moc na razie bez zmian, nadmuch bez zmian, bo pracuję minimalną mocą. Płomień zaczyna znowu wzrastać. pięć minut minęło, nie było problemu, nie zgasło, chociaż przez chwilę się przydusiło coś. Ale na razie prognozy są o wiele lepsze niż za poprzednim razem moim. Tutaj musi na pewno każdy metodą prób i błędów na swoich piecach przetestować, bo no, na każdym na pewno nie będzie identycznie wszystkie ustawienia i też nie będzie tak samo na pewno działać. Płomień mi zaczął spadać. Zmniejszyłem wydajność podajnika na, na szesnaście z osiemnastu, bo mam wrażenie, że za duża płomień. Tą metodą do testu by było jeszcze otworzenie po prostu drzwiczek i spatrzenie w palnik, co się z nim dzieje. No ale tutaj w domu nie ma warunków, więc no odpada ta, ta opcja. Po zmniejszeniu tej wydajności, wydajności podajnika teraz lepiej się pali w środku, chociaż pokazuje zanik płomienia, nie wiem dlaczego. Kolega tutaj też, jeden z widzów właśnie pisał, że też tak się dzieje właśnie u niego. Na razie mam problem z podniesieniem temperatury, a to dlatego, że włączyło mi się grzanie ciepłej wody, więc teraz dobija mi boiler, ale temperatura nie spada, czyli daje radę. Jest cały czas na tym samym poziomie czterdziestu czterech stopni.
Czyli wydajność jest w porządku, wygląda na to. Teraz faktycznie po zmniejszeniu tej wydajności jest bardzo ładny płomień, konkretny. Ładnie wygląda. Więc to ustawienie na pewno pomogło. Nadal jest problem z płomieniem. O, teraz wskoczył na wyższe parametry. Udało się. Próby ustawień pieca skończyły się powodzeniem. <clears throat> Najważniejsze to jest co? Rozpalanie. Musimy dać większą dawkę paliwa na rozpalaniu, a później już w ustawieniach palnika praca i tam ustawiamy po prostu tak jak podałem. Musicie tylko po prostu sobie małe korekty porobić metodą prób i błędów. Niestety problem z płomieniem dalej występuje, nie wiem dlaczego tak jest. W sensie nie gaśnie, ale źle wskazuje. I na takich samych ustawieniach raz pokazuje więcej, raz mniej, więc podejrzewam, że to jest jakiś błąd z fotokomórką przez to, że, że owies się pali. I jeszcze podejrzewam, że jest też problem dlatego, że yy, rozłupałem trochę ten owies i najprawdopodobniej trochę wilgotność jego jest podwyższona i dlatego mogą być też takie problemy, jeśli chodzi o, o na przykład tutaj mam drugi taki problem, że nie mogę dobić do dwunastu kilowatów, jeśli chodzi o moc kotła, do dziesięciu mi tylko dobija, ale na razie nie ma problemu, yy, normalnie grzeje, daje radę, jeśli włączą się pompy, to też nie ma problemu, temperatura nie spada, cały czas się trzyma, a nawet wzrasta. Yy, no i tyle. Część z Was pisała do mnie, że nie mają problemu z paleniem. Procent nie jestem przekonany, więc podejrzewam, że będę robił mieszanki, bo zresztą nagram film też może yy, z palenia mieszanką pelet yy, z owsem. Yy, te osoby, które nie mają problemu z paleniem czystego owsa, yy, proszę Was, żebyście napisali, czy macie czujnik temperatury yy, spalin, bo ja tutaj nie mam i też się doczytałem, gdzieś tam takie opinie od Was były, że yy, ten czujnik, yy, czujnik spalania też może poprawić tutaj, jeśli chodzi o te parametry i ustawienia. Było na tyle. Jeśli macie, jeśli też palicie owsem, dawajcie w komentarzu, piszcie ustawienia waszych pieców, piszcie jakie macie palniki, jaka moc, jak, jaki sterownik i jak ustawiacie, żeby najlepiej zoptymalizować ustawienia. Będziemy dalej próbować. Ogólnie zaliczam do udanych tutaj prób, trochę z tym płomieniem tutaj są jakieś wariacje, ale nie ma problemu, pali się, nie wygasza się sam. Myślę, że będę robił mieszankę z peletem i na pewno nie będzie problemów. Do następnego.